Dziś jesteśmy w wiosce Odlotowo na Mazurach. W okolicy wciąż w niewyjaśniony sposób znikają ludzie.
Głodny? Bardzo. Ale nie tak jak ja.
Czy widziała pani księdza? Co wiem?
Nic. Bransoleta z grupą krwi. Ugryzł mnie! Dlaczego akurat ja?
Po Niemcu kolka, a po księdzu kupa regularna.
Ratunku!
Ze mnie już szlauchem spuszczają.
A żeby ci moja krew w gardle stanęła, ty antychrystu jeden! Policja! Nie ruszać się!
Pij.
Co to?
Witaminy.
To może być trucizna.
Ale na spirytus czy nie?
O, ministrant uciekł.
Wczoraj miałem urodziny.
No to trzeba było mówić. Coś by się zorganizowało.
Polnische Vampiren.